Jak para może odnaleźć się w COLWAY?
Hmm.
Na pewno e, suplementujemy się, e,
Czujemy taką potrzebę w każdym bądź razie.
czujemy taką potrzebę, z, tak,
Ja poczułem taką potrzebę tutaj po tylko e, po przedstawieniu jakiejś oferty ze strony Beatki. I ja, ja prowadziłem zdrowy tryb życia i chciałem zapobiegać e, przykładowo jakimś następstwom, prawda? I, i sobie świetnie żyć w dobrej kondycji. No a tutaj mi Beatka spadła z nieba i nie tylko ona.
W jaki sposób, w jaki sposób związek może być wspomagany przez COLWAY?
wraz z suplementami <laughs> i kosmetykami.
Czy, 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 czy to, to, co COLWAY robi?
E, może być wspomagany, no my tutaj siebie wspieramy nawzajem, prawda, i dążymy do, do tego samego celu, prawda, i jeden w mniejszym stopniu, drugi w większym, ale jednak wspomagamy się i stymulujemy. Tak jak Colwita e, z witaminą, synergicznie.
Synergicznie. Kto jest Colwitą, a kto jest witaminą?
Synergicznie.
<laughs> Nieważne, byleby się wspomagać.
Ja jestem witaminą. <laughs>
Witamina.
<laughs>